Cześć, dzisiaj przygotowałem dla Was ranking najlepszych postaci w Brawl Stars od legendarnych aż po rzadkie. Sprawdzimy, kto zasługuje na miano topowego brawlera w grze. Zaczynajmy. Spike, legendarny. Jest to jeden z najlepszych brawlerów w grze, który potrafi zdominować pole walki swoją super umiejętnością. Jego ataki mają ogromny zasięg, a super zadaje obrażenia w obszarze, co czyni go niedocenionym zadymiarzem w każdej drużynie. Nie ma wątpliwości, że Spike zasługuje na swoje miejsce w czołówce. Tara mityczna. Ta postać to prawdziwa maszyna do kontroli pola walki. Tara ma umie- niesamowitą umiejętność, która wciąga przeciwników do środka, co daje jej ogromną przewagę w walkach drużynowych. W połączeniu z jej obrażeniami Tara jest jedną z najlepszych postaci w grze, gdy chodzi o strategię i niszczenie wrogów. Bibi, epicka. Dzięki sw- swojemu atakowi, który może odbić się od ścian, jest w stanie zadawać obrażenia z różnych kierunków. Jej super to prawdziwa broń, która odrzuca przeciwników, kontrolując teren. Bibi jest naprawdę wszechstronna i sprawdza się zarówno w ofensywie, jak i w defensywie. Jeżeli potrafisz ją dobrze opanować, nie ma rzeczy, której nie mógłbyś zniszczyć. Rico, super rzadki. Rico to postać, która potrafi zadawać obrażenia z każdej strony dzięki swojemu odbijającemu się atakowi. Jego super jest świetny w walce z ciasnymi przestrzeniami, a jego mobilność sprawia, że może zbierać obrażenia w różnych kierunkach. Rosa, rzadka. Rosa to tank, który jest doskonały w obronie dzięki swojej umiejętności, która chroni ją przed obrażeniami. Jest niedocenionym wsparciem dla drużyny, choć jej ataki nie są najsilniejsze. Rosa sprawdza się świetnie jako postać do absorbowania ciosów i stawiania oporu w trudnych sytuacjach. To już wszystko na dzisiaj. Jakie są wasze ulubione postacie w Brawl Stars? Kto według was zasługuje na wyższe miejsce w rankingu? Piszcie w komentarzach, a ja widzę się z wami w następnym filmie. Nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę. Do zobaczenia.